7 wskazówek dotyczących tematu głaskania psa. Po pierwsze, pozwól psu na zapoznanie się. Przed rozpoczęciem głaskania zapytaj właściciela i pozwól psu na zapoznanie się z tobą. W ten sposób pies będzie czuł się komfortowo i bezpiecznie. Po drugie, zwróć uwagę na sygnały ciała psa. Jeśli pies wygląda na zrelaksowanego i zadowolonego, prawdopodobnie będzie cieszył się z głaskania. Jeśli wygląda na zestresowanego, niepewnego lub zaniepokojonego, lepiej nie głaskaj go, dopóki się nie uspokoi. Po trzecie, zacznij od głowy lub szyi. Wiele psów uwielbia być głaskanych na czubku głowy, za uszami lub w okolicy szyi. Pamiętaj jednak, żeby robić to delikatnie. Po czwarte, używaj lekkiego nacisku. Głaskanie powinno być relaksujące i przyjemne dla psa, więc staraj się nie naciskać zbyt mocno. Niektóre psy wolą delikatne pieszczoty, inne mogą preferować mocniejsze głaskanie. Po piąte, głaskaj zgodnie z kierunkiem wzrostu sierści. Większość psów woli, gdy głaszczesz je zgodnie z kierunkiem wzrostu ich sierści. Po szóste, pamiętaj o newralgicznych miejscach. Niektóre psy nie lubią być głaskane na przykład po łapach, w okolicach ogona czy po brzuchu. Spróbuj różnych miejsc, aby dowiedzieć się, które są ulubione przez twojego psa. Po siódme, zakończ, gdy pies tego nie chce. Jeśli pies wydaje się niespokojny lub próbuje się odsunąć, to znak, że chce zakończyć sesję głaskania. Szanuj jego granice i daj mu trochę przestrzeni. Pamiętaj, każdy pies jest inny i może preferować różne rodzaje głaskania. Najważniejsze jest, aby obserwować i zrozumieć sygnały, które wysyła twój pies i dostosować się do nich. Daj znać w komentarzu, czy twój pies lubi być głaskany.